Pan marszałek Szymon Hołownia potwierdził datę 6 Zgromadzenia Narodowego. Wszystko się odbędzie zgodnie z, powiedzmy, z tym, co powinno się odbyć. Prezydent zostanie zaprzysiężony. Oczywiście
A Platforma przyjdzie na Zgromadzenie Narodowe?
ta aura wokół tych wyborów.
Bo to też nie jest jasne, bo takie są głosy o bojkocie.
Panie redaktorze, nie wiem. Ja powiem w ten sposób. Jeżeli mają problem z osobą, to niech przyjdą dla urzędu. Bo wydaje mi się, że szacunek dla urzędu jest też rzeczą szalenie istotną.
I tu się zgadzamy.
Szalenie istotną. My możemy się naprawdę w sprawach personalnych nie zgadzać, ale w stosunku do urzędu powinniśmy, bo jeżeli chcemy oczekiwać od kogoś szacunku, to też wykażmy ze swojej strony.
Też chyba szacunku wobec wyborców Karola Nawrockiego.
Polskie Stronnictwo... No ale rozumiemy, panie redaktorze, Polskie Stronnictwo Ludowe na pewno tam będzie.
Jasne, tak. Ale pytałem też o współpracę, tę kohabitację z nowym prezydentem. To nie będzie łatwe zadanie, panie pośle.
Znaczy się, ja powiem tak, jeżeli chodzi o te obszary, za które Polskie Stronnictwo Ludowe odpowiada, uważam, że będzie kontynuacja pewnej polityki, która jest ponadpartyjna, czyli mówię tu w zakresie obronności, nas nie stać na jakąkolwiek rozchwianie tutaj podejścia do bezpieczeństwa.
No na przykład w biurze